Witam Państwa bardzo serdecznie, a dziś na kanał powraca temat jasnowidza Krzysztofa Jackowskiego, drodzy Państwo. Ja co jakiś czas przyglądam się tym jego wizjom, że tak to ujmę, prawda? Omawiam je na kanale. Jeśli ktoś pyta, dlaczego to robię, to robię to po to, żeby ostrzegać Polaków przed tym po prostu patologicznym kłamcą. To jest kłamca, to jest człowiek, który, a może to nawet nie jest człowiek. W każdym bądź razie on sobie z was zrobił skarbonkę do zarabiania grubej kasy, nawet jeśli mu nie płacicie tam, bo za wizję można mu zapłacić tam 5 tysięcy, 3 tysiące. Ja nawet kiedyś wysłałem, słuchajcie, do niego zapytanie, czy by mi wywiadu nie udzielił, ale powiedział, nie odpowiedział nawet, bo on nie udziela wywiadów, bo za wywiady tam trzeba zapłacić jakieś określone pieniądze za spotkanie w ogóle tej wielkiej osobistości. Ale drodzy Państwo, nawet jak go oglądacie, to nabijacie mu kasę, a to jest człowiek niewarty uwagi, więc odpowiadam prosto na pytanie, drodzy Państwo, to jest oszust. Oszust, który nie ma wam nic do zaoferowania, on bardziej straszy, aniżeli ma cokolwiek do powiedzenia w tej sprawie. Ma tam jakieś przeczucia, jakie mają prawdopodobnie ludzie w całej Polsce, jakieś tam przeczucia, jakieś intuicje. W tej chwili, drodzy Państwo, jesteśmy w sytuacji, w której świat zmierza ku agonii, ku katastrofie. Ja o tym, co się teraz dzieje, pisałem już 10 lat temu w mojej książce Miasto Dusz. To jest przepowiednia Króla Pustkowia, że ostatecznie i tak zostaniemy zamknięci w nowożytnym obozie koncentracyjnym bez drutów kolczastych i nie będzie, drodzy Państwo, absolutnie odwołania od tego, żadnego ratunku nie będzie, nikt nie przyjdzie z pomocą, dlatego że historia w ogóle pokazuje nam, historia naszej cywilizacji, że ostatecznie i tak ktoś przychodzi, wchodzi na arenę naszych wydarzeń, prawda, porządkuje nam życie, stwarza nam swego rodzaju taki obóz, no może nie w tej formie jak w czasie II wojny światowej, ale generalnie rzecz biorąc takie prawo odgórne, gdzieś tam krępujące ludzi, faworyzujące ludzi, którzy oczywiście władzy sprzyjają, tępienie tak zwanej opozycji, prawda, miało miejsce zawsze. Nie mówię, że w Polsce to obowiązuje, co tutaj do Państwa powiedziałem, no bo w Polsce obowiązuje także prawo my wam nic, wy nam nic. Także ludzie uczciwi, generalnie rzecz biorąc, a mam tutaj na myśli także siebie, którzy za czasów PiSu krytykowali PiS, no dostali po łbie od PiSu, a za czasów koalicji 13 grudnia dostaną po łbie od koalicji 13 grudnia, bo drodzy Państwo, także niestety miałem taką nieprzyjemną, powiedziałbym, sytuację, gdy objęto mój kanał prewencyjną blokadą treści na 3 miesiące. Ten kanał także został zdemonetyzowany, bo mówiłem rzeczy niczym jasnowidz, a ja z całą pewnością, drodzy Państwo, Za jasnowidza się mogę uważać, bo na tym świecie się nic nie zmieni. Nic się nie zmieni. To nie chodzi o to, że ja źle życzę komuś. Takie jest prawo po prostu biologiczne. Przychodzi ten najsilniejszy, który ostatecznie dzisiaj widoczny pod postacią już koncernów, agroholdingów, tych elit, prawda, ludzi najzamożniejszych, na usługach których są prezydenci, prawda, wydmuszka Unia Europejska, bo to jest wydmuszka, to jest nieistniejące państwo europejskie, tak bym chciał to powiedzieć, służące jedynie do tego, żeby przepychać przez te, prawda, elity europejskie niekorzystne ustawy, które i tak już doprowadziły do zrujnowania całej Europy, zdestabilizowania tej Europy gospodarczo, energetycznie, kulturowo. W każdą w zasadzie stronę, gdzie nie spojrzymy, to Europa jest upadła totalnie na życzenie, prawda, diaspory amerykańskiej, czyli administracji Waszyngtonu. To Stany Zjednoczone do tego doprowadziły, drodzy Państwo, aby sobie ten teren następnie później zająć zwyczajnie, taki zdestabilizowany. No bo na własnej kolonii, gdybyście chcieli przejąć władzę, to chcielibyście, żeby tam był porządek, żeby tam były silne narody, żeby tam był spokój, żeby tam niczym, nie wiem, wsparcie pojawili się nagle jacyś wojownicy gotowi oddać życie za własny kraj. No nie! Chcielibyście raczej mieć ludzi owładniętych dewiacjami, prawda, RTV, AGD, tudzież chcielibyście mieć ludzi posłusznych tak zwaną łże prawicę, której dzisiaj jest w Europie także pełno. Ale wracając do tematu, drodzy Państwo, plan dla świata jest jeden określony. Przychodzi ten najsilniejszy, ten najsilniejszy podporządkowuje sobie tych, którzy stoją pod nim, ci następnie jeszcze tych niżej, tam gdzieś jeszcze w dole jest Tusk, jest Sikorski, jest Kaczyński, PiS, tam też w tym szeregu jest Nawrocki, dzielnie teraz służący, prawda, administracji Stanów Zjednoczonych. Tak to wyglądało na przestrzeni wieków i tak to wygląda teraz. Kwestią odpowiedzi na pytanie, czy jasnowidz jest potrzebny, czy nie, jest także, drodzy Państwo, zasugerowanie, no może nam nic się nie stanie, bomby nam nie spadają na głowę, nic się nie dzieje, czołgi na ulicę nie wyjeżdżają, jak pamiętam, jak to było, prawda, w stanie wojennym, gdy byłem dzieckiem, gdy pierwszy raz zobaczyłem czołg. Nic się takiego nie dzieje. No generalnie rzecz biorąc, podbito nas, tak samo jak wtedy, tylko teraz bez jednego wystrzału. Ludzie pytają tego jasnowidza, co takiego się stanie, prawda, czy będzie dobrze, czy będzie wspaniale. Nie będzie, bo nigdy nie było na kartach historii dobrze. Może być, drodzy Państwo, okres spokoju, 5 tam lat, 8 lat, prawda, ale za chwilę i tak przetoczy się przez nas jakiś tam walec i jak mówię, ostatecznie i tak zostaniemy wprowadzeni do nowożytnego obozu koncentracyjnego, bo ludzie tak naprawdę nie cenią życia. Żeby cenić życie, to trzeba walczyć o prawdę. No a jak się o prawdę nie walczy, a walczy się tylko i wyłącznie o przetrwanie, to przetrwanie wygrywa generalnie rzecz biorąc rywalizację z prawdą. No bo jeśli mówimy o prawdzie, drodzy Państwo, to nie mówimy o tym, że ja mam przetrwać, czy jasnowidz mi powie, że jak ja mam przetrwać, albo jasnowidz mi powie, albo tarot mi powie, albo wróżka mi powie, albo horoskop mi powie, a tobie się uda. Co tobie ma się udać, człowieku, jeśli cała cywilizacja nasza jest upadła? Świat płonie, no i ty ewentualnie możesz zostać tam jakimś Lewandowskim, czy kim tam chcesz, to To może być ewentualnie jakiś tam marny, niewielki sukces twojego życia, ale jeśli my myślimy w ten sposób, to sobie myślcie. Drodzy Państwo, ja w ten sposób myśleć nie będę, a oszukiwać się cwaniakom, którzy będą tutaj ludzi, prawda, uwodzić, że będzie coś sympatycznie, tutaj się wydarzy pięknie. Nie, drodzy Państwo, zło to jest rzecz historyczna. Musi wrócić zło, jeśli zło moralne nie służy kulturowemu postępowi. A jeśli zło moralne służy kulturowemu postępowi, to odbieramy władzę każdemu cwaniakowi, który garnie się do tego, żeby władzę zdobyć, żeby położyć swoje łapska na brudnym, prawda, dzisiaj obecnie terenie tak zwanej prawdy systemowej. Jeśli tacy ludzie się pojawiają, jeśli to oni określają to, co jest prawdą, co jest tak zwaną wolnością, jeśli już ostatecznie całkowicie skrępowali ludzi, prawda, ci pozwolili się skrępować, prawda, w tym tyglu bezwarunkowej akceptacji dla systemowych norm, no to nie ma się co dziwić, drodzy Państwo, że ostatecznie ten świat musi kroczyć nie tylko drogą upadku, ale przede wszystkim drogą zdobywczego wyobrażenia. Tutaj każdy atakuje każdego, tutaj zewsząd jest walka, a prawdy się nie wytwarza i każdy liczy na ten sukces tego wizjonerstwa, że tu się uda, prawda, tu jakiś jasnowidz przyjdzie, tu gdzieś w horoskopie przeczytamy, że się uratujemy. No ale ostatnio Jackowski powiedział, że Polska się wyludni, drodzy Państwo, bo to były jego wizje, jego przepowiednie, będzie trzecia wojna światowa, z całą pewnością wybuchnie, żadnej trzeciej wojny światowej nie będzie, wojna trwa cały czas, generalnie nikomu nie jest wojna trzecia światowa potrzebna, bo Polska została zdobyta już, no, kto miałby tutaj jeszcze dzisiaj o cokolwiek walczyć? Polska została zdobyta, została podzielona, Unia Europejska została zdobyta bez jednego wystrzału przez Stany Zjednoczone. Także jeszcze z wpływami oczywiście Rosji i Chin z drugiej strony, ale generalnie zakusy na wojnę są zerowe, bym powiedział, bo nie ma sensu niszczyć rynku, nie ma sensu niszczyć infrastruktury. Mocarstwa się prędzej dogadają, niż miałyby wywołać jakiś tam konflikt. Poprzednio Jackowski mówił, że Nawrocki będzie rządził państwem gdzieś tam z bunkru prawdopodobnie jakiegoś, jakiś bunkier tam gdzieś będzie zbudowany, albo rząd na uchodźstwie, prawda, bo takie były jego wizje. Teraz, drodzy Państwo, opowiada jeszcze większe, powiedziałbym, głupoty, głupoty, które nie mają potwierdzenia w ogóle w faktach historycznych. Jakie słowa padły oficjalnie, gdy Nawrocki rozmawiał z Trumpem? Jakie słowa padły oficjalnie, to padły, ale uważam, że pan Nawrocki nie pojechał tylko dla tych słów oficjalnych, opowiada Krzysztof Jackowski na swoim kanale. Pan Nawrocki miał wyrazić dwie zgody na życzenie Trumpa. Dał odpowiedzi nie przeczące, ale wymijające. Mam przeczucie, że Trump zabiegał, by Polska zdecydowanie szła za Ukrainą i pogłębiła swoją pomoc w tym kierunku. Mam wrażenie, że Nawrocki złożył wtedy skargę, powiedział negatywnie o Ukrainie, o Zełenskim. Otóż, drodzy Państwo, nie, to jest jedna wielka prawda, to jest nabijanie ludzi w butelkę po prostu zwyczajnie. Stany Zjednoczone już się odwróciły od Ukrainy. To jest, już się odwróciły. Stany Zjednoczone chciały wyrwać tylko rękoma tego zdemoralizowanego narodu czerwono-czarnego z łoża Donbasu, leżące w starej macierzy sowieckiej. To się nie udało, Putin się nie zgodził. Stany Zjednoczone już weszły w ogóle w interes gospodarczy, tak zwany pokojowy, nazywany szumnie na świecie Z Putinem będą ostatecznie stały na drugim kurku tego gazociągu Nord Stream, czyli będziemy kupowali gaz od Putina, tak jak to było kiedyś. Zresztą Niemcy i Francja przez całą wojnę gaz od Putina kupowały, ale my będziemy dodatkowo teraz kupować sobie gaz z Rosji przez pośrednika amerykańskiego. Stany Zjednoczone nie mają już nic do załatwienia w ogóle na Ukrainie, oprócz tego, że ją patroszą teraz na wszelkie możliwe sposoby. Agroholdingi i koncerny żywieniowe leżące na Ukrainie także są w dużej mierze w rękach Stanów Zjednoczonych. Chciały jeszcze surowce, chciały, żeby ta dyktatura Stanów Zjednoczonych w Europie była silniejsza, ale to się, drodzy Państwo, nie udało. Tej sprawy nie załatwiły, także przestają już finansować Ukraińców. I nawet w Polsce widzimy, że cała masa polskich polityków już dawno przestała traktować Ukrainę jako coś pozytywnego. Zaczęli się oczywiście spierać. Tutaj, prawda, Nawrocki ogłosił ustawę o zakazie manifestacji ideologii czerwono-czarnych jako szkodliwych. Ustawił je na równi z ideologiami adolficznymi i starymi sowieckimi, prawda, z czasów ZSRR. Więc wiemy, jak to wygląda. Zielone światło do tego, żeby już wygaszać Ukrainę, to już dawno się w Polsce toczy, a teraz taka wizja tutaj, że Stany Zjednoczone domagają się w dalszym ciągu wspierania tego narodu czerwono-czarnego i próbowały to rzekomo wymusić na Nawrockim, to jest jedna wielka głupota. Nawrocki ma w dalszym ciągu wykonać wszystkie polecenia Stanów Zjednoczonych, czy to się komuś podoba, czy nie, bo Polska jest krajem niestety pod butem w tej chwili, pod dyktaturą Stanów Zjednoczonych. Zresztą, drodzy Państwo, Trump oficjalnie podczas uroczystości zaprzysiężenia Karola Nawrockiego przysłał mu do Pałacu Prezydenckiego, wyobraźcie sobie, godło Stanów Zjednoczonych, więc o czym my tutaj mówimy tak naprawdę? Gdy Stany Zjednoczone czegoś sobie zażyczą, to albo jest to wykonane, albo wtedy Stany Zjednoczone karty rozgrywają po swojemu. Trump przekazał informację, że na świecie tworzą się dwie nowe linie frontu, jedna poza Europą, a druga właśnie z Rosją, gdzie są Ukraina i Białoruś. Trump chciał zapewnienia od naszego prezydenta, że ta gotowość istnieje, gdyby to miało się zacząć. Do Polski ma przybyć sporo wojska, no głównie Stanów Zjednoczonych, no bo Stany Zjednoczone chcą mieć kontrolę w tym regionie. No, Polska jest w centrum świata, zdajcie sobie sprawę. To jest Europa Środkowa, no centrum Europy, centrum cywilizacji łacińskiej, między wschodem a zachodem. I co ciekawe, tu nie chodzi tylko o amerykańskie wojska, a o wojska z kilku innych państw. Mają być ogłoszone manewry dość niespodziewanie i z kilku państw wejdą wojska do Polski. Jackowski straszy ludzi, już Polska nie będzie wyludniona, już jednak będą manewry, jakieś wojska przyjadą. Nagle się dowiemy, że do Polski wjeżdża sporo wojska. Jeśli Putin chociaż trochę nie ustąpi, Trump i nie tylko on ma w zamiarze zrobić pewne zaskoczenie. Jest pomysł wejścia wojsk takich kontyngentów nie do walki, tylko do wejścia na Ukrainę. Jak gdyby nie do walki na początku, to wejście wojsk na teren Ukrainy będzie bardziej symbolem niż rzeczywistą chęcią wejścia w wojnę. W zamyśle Trumpa ma mieć to znaczenie negocjacyjne wobec Putina, a nie zbrojne. Natomiast jak Putin to odczyta, Rosja może to odebrać jako atak. Jedna wielka głupota, Rosja nie ma zamiaru nikogo zaatakować.
Drodzy Państwo, Rosja jest teraz w sytuacji nie agresora, ale obrońcy w ogóle i straszenie ludzi teraz wojną z Rosją i tak dalej jest absurdem. Trump z Putinem się już dogadali w ogóle dawno, dawno się dogadali. Teraz Amerykanie biorą z Ukrainy to, co tam jest do wzięcia oczywiście. Natomiast Putin Donbasu nie odda, bo jemu zależy tylko i wyłącznie na Donbasie, więc oficjalnie możemy jeszcze widzieć sytuację taką, że ktoś tam nas będzie straszył, drodzy Państwo, jeszcze, że ktoś nam tu powie, pokiwa tam. My przez 3,5 roku tej wojny na Ukrainie w ogóle żeśmy się nie zbroili, drodzy Państwo. No zdajcie sobie sprawę, o jakiej wojnie my mówimy. 3,5 roku się nie zbroimy, no a jest zagrożenie wojną, nie mamy ani czołgów, liczymy na to, że co Stany Zjednoczone nam dadzą tam amunicję, czołgi, wozy bojowe. Nie mamy nic, to jest wszystko jedno. Prawda, to co się działo na świecie, to była wojna między Stanami Zjednoczonymi a Rosją, bez ingerencji już w tej chwili Rosji w sprawy całej Europy. Zresztą Rosja jest wycieńczona tą wojną. Ta wojna wycieńczyła, wypatroszyła finansowo Rosję. Rosja też potrzebuje oddechu. Nie będzie w stanie teraz, nawet gdyby chciała, napadać na, drodzy Państwo, inne kraje, bo jest to po prostu formalnie niemożliwe. Finansowo jest to niemożliwe, ja bym powiedział. Teraz, drodzy Państwo, Jackowski informuje, że Trump chce uderzyć w mafię wielkich korporacji w USA. Uważa, że są powiązani z nimi ważni politycy różnych partii, co jest korupcjonogenne i działa czasami wbrew konstytucji. Trump chce nagle uderzyć i w te korporacje, i w tych polityków. Nie wiem, jak to nazwać. Bardziej przypomina mi to coś w rodzaju puczu przeciwko korupcji i powiązaniom polityków z wielkim biznesem. Trumpowi jednak grozi ogromne niebezpieczeństwo wewnątrz Ameryki. Musi być bardzo ostrożny. Bzdura. Jedna wielka głupota. Znowu jesteście po prostu przez tego błazna tam oszukani. Trump został wysłany przez te elity, o których tutaj mówi właśnie Jackowski, do tego, żeby zrobić porządek w Europie. Stany Zjednoczone najpierw promowały, drodzy Państwo, te wszystkie neomarksizmy, ETS-y, dewiacje, RTV, AGD, niszczenie Europy za czasów Józka Bidena, promocja neomarksizmu, promocja nawet Angeli Merkel w Stanach Zjednoczonych, jej biografia, moderatorem był Barack Obama, promocja Tuska na liście 100 najbardziej wpływowych ludzi świata. Wyobraźcie sobie, że takiego pacana w Stanach Zjednoczonych promowano za czasów Józka Bidena. Potem przychodzi Trump i robi z tym wszystkim porządek. Trump został niewybrany na prezydenta Stanów Zjednoczonych, tylko wciągnięty na ten urząd. To był ten człowiek, który jako swego rodzaju cham zrobi porządek z całym światem. Ta dyktatura, prawda, ta walka między Pax China, Pax Americana, rywalizacja mocarstw, USA, Rosja, Chiny. To są, drodzy Państwo, tutaj to jest jedna wielka korupcja. Jeśli by się pojawił uczciwy prezydent, taki jak Kennedy, to skończyłby swoje życie i wtedy zrobiłyby to właśnie te korporacje wszystkie będące w rękach dzitków ze Stanów Zjednoczonych, bo to o ich interesy chodzi. Więc nie ma tutaj mowy o tym, żeby Trumpowi miało cokolwiek grozić. On realizuje interesy elit, które go wybrały na ten urząd. I to właśnie agentura CIA wybrała Nawrockiego na prezydenta Polski, a nie żadne wybory demokratyczne. Jesteście rąbani po prostu w kakao przez tego cymbała Jackowskiego.
Padną wielkie oskarżenia także wobec polityków Unii Europejskiej, którzy według Trumpa również dali się skorumpować wielkim korporacjom. Te korporacje i przekupieni politycy hamują gospodarki zarówno amerykańską, jak i europejską, mówi Jackowski. Trump chce rewolucji wolnego rynku, a nie rynku kontrolowanego przez wielkie sieci i korporacje. Chce odłączenia różnych instytucji pozarządowych od wpływów politycznych. W USA szykuje się rewolucja. Z jednej strony może wydawać się szalona, z drugiej obnaży skalę korupcji międzynarodowej. To, co szykuje Trump, zatrzęsie Ameryką. Kolejna bzdura. Znowu jesteście oszukani, drodzy państwo, w tym wszystkim. Politycy Unii Europejskiej już dawno byli skorumpowani przez administrację Stanów Zjednoczonych. To, że przepchnęli te wszystkie niekorzystne ustawy na Europę, to jest właśnie działalność agentury Stanów Zjednoczonych. Tam jest wszystko skorumpowane w gruncie rzeczy. To oni wykonywali tylko rozkazy, drodzy państwo. Nawet jeśli będzie wam ktoś mówił, że tak nie było, że jest inaczej, oni wykonywali tylko rozkazy i polecenia. Oni się na tym dorobili. Teraz, drodzy Państwo, żeby podać jeszcze dowód jeden, Unia Europejska w postaci oczywiście Urszuli von der Leyen została zmuszona, nawet nie, ona musiała grzecznie podpisać najbardziej niekorzystną umowę w historii świata, umowę handlową ze Stanami Zjednoczonymi. No wiecie Państwo, o jaką umowę chodzi. Zniesienie wszystkich ceł, prawda, na produkty amerykańskie, które są dostarczane do Europy. Natomiast Europa i towary europejskie dostarczane do Stanów Zjednoczonych są obłożone bardzo wysokimi cłami. Unia Europejska została zmuszona do zakupu. Taki był układ, drodzy Państwo. Za setki miliardów naprawdę dolarów, zarówno surowców energetycznych, ale to nie jest zielona energia, tylko twarde surowce, ropopochodne, tak samo zakup broni ze Stanów Zjednoczonych. To są wszystko, drodzy Państwo, informacje o tym, że to, co przekazuje w tych swoich wizjach Jackowski, to jest jedna wielka pajacada. No to jest pajac zwykły, po prostu oszust. Nawet jak mu się tam kiedyś udało, że, prawda, gdzieś tam pomagał policji, jakieś ciało gdzieś tam odkryć, może to jest jego powołaniem. Natomiast niech się nie zajmuje lepiej wizjami, które bardzo łatwo podważyć poprzez analizę właśnie takiej sytuacji geopolitycznej, bo daję Państwu dowody na to, drodzy Państwo, że nic się takiego nie wydarzy. Europa została już zdobyta dawno. Może to oczywiście komuś nie przeszkadzać, może komuś się wydawać, że przecież żyjemy. No jako niewolnicy? Tak, żyjemy. Mamy świadomość tego, że nic nam się nie stanie, będziemy jedli robaczki, będą eksperymenty, prawda, przeróżne witaminy podawane, będzie pełna kontrola, za chwilę już umysłów. Będą te całe wszczepki takie, prawda, technologiczne, żeby człowieka kontrolować, pełna manipulacja pod kontrolą sztucznej inteligencji, technologii. W nowożytnym obozie koncentracyjnym myślę, że to będzie całkiem przyjemne życie. Ale teraz, drodzy Państwo, chciałbym, żebyście informację przyjęli dotyczącą tego, że zło na świecie jest cały czas, bez względu na to, czy przychodzi jakiś wizjoner, który tam wam powie, że a teraz nie będzie, teraz to możecie się uspokoić, zarobicie, I tak dalej. Nie, zło jest cały czas. Dzisiaj stosunki własnościowe uregulują się same. Kiedyś w starym marksizmie, prawda, były odbierane siłą. Więc nawet, drodzy Państwo, jak taki Jackowski przyjdzie i powie, że ludzie powinni się obawiać, bo stracą swoje majątki. No stracą, oczywiście, że stracisz. Wystarczy, że zachowasz się nieodpowiednio w stosunku do władzy, to władza ci pokaże, gdzie jest twoje miejsce. Uważam, drodzy Państwo, że przy odrobinie rozumu, własnego rozsądku nie ma sensu oczywiście podpierać się jakimś tam żałosnym autorytetem, który próbuje uchodzić za wizjonera, jasnowidza, nie mając zielonego pojęcia o tym, co się tak naprawdę na świecie dzieje, bo to także Państwu tutaj wykazałem. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.
Sza-la-la-la, król pustkowia, sam wśród cieni trwa.